Panie pułkowniku, dowódca uroczystości, kapitan Ziomek, melduje kompanię honorową i żołnierzy 8 Batalionu Remontowego do uroczystości z okazji 104. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. Czołem! Żołnierze!
We wszystkich polskich miastach, miasteczkach, we wszystkich miejscach na świecie, gdzie żyją ludzie utożsamiający się z Polską, ten dzień nabiera szczególnego znaczenia. Jest manifestacją przywiązania do wolności i świadectwem dumy z przynależności do narodu, który wielokrotnie w swojej historii udowadniał, że nie ma dla niego nic ważniejszego ponad wolność i niepodległość. Kiedy w 1918 roku Polska odzyskiwała niepodległość po 123 latach zaborów, trudno było przewidzieć, jak ciężkim próbom zostanie poddana przez kolejne lata i jak wielkim wyzwaniem dla Polaków będzie utrzymanie niepodległości. Z ponad 100 lat, gdy Polska ponownie pojawiła się na politycznych mapach świata i Europy, właśnie ostatnie 33 lata uznać można za lata faktycznej wolności. Druga wojna światowa, lata komunizmu i sowieckiej okupacji były kolejną próbą złamania wiary w to, że zasługujemy na miano wolnego narodu. Ponownie musieliśmy udowadniać, jak ważna jest dla nas niepodległość. Każdy, dla kogo ważny jest pokój, marzy, by przeżyć życie na niezapisanej karcie historii. Karcie historii wolnej od dramatycznych wydarzeń i tragicznych dat.
Któż jeszcze rok temu o tej porze mógł podejrzewać, że los skonfrontuje także nasze pokolenie z tak bezpośrednim doświadczeniem wojny. Wojny, która w tak tragiczny sposób doświadcza tysiące ludzi tuż za naszą wschodnią granicą. Wojny, która tak dobitnie pokazuje, że niepodległość to wartość, o którą wciąż trzeba walczyć, która nie jest nam dana raz na zawsze. Ukraina walczy, a my z naszymi tragicznymi doświadczeniami mamy jak nikt inny przekonanie, że walczy także o naszą niepodległość. Dziś, 11 listopada 2022 roku, to przesłanie jest szczególnie aktualne. Wolność i niepodległość jest nam dana, ale jest nam także zadana. Jest atrybutem ludzi, którzy rozumieją, że w chwilach takich jak ta potrzebujemy być razem. Potrzebujemy wspólnoty ludzi wolnych, opartej na wspólnych wartościach, demokracji, praworządności i solidarności. Solidarności z Ukrainą, ale też solidarności między nami. Chcemy dzisiaj podobnie jak w 1918, w 1945 i w 1989 roku wysłać światu jasny sygnał, że wolność i niepodległość to dla nas wartości absolutne. Wolność i niepodległość, która jest atrybutem ludzi mądrych, odpowiedzialnych i zjednoczonych wokół wspólnych wartości. Dziękuję.